Kto nie marzył kiedyś o takim dywaniku albo go nie pamięta z jakichś lat przedszkolnych, szkolnych, a może mieliście go w domu? Właśnie teraz Krux wprowadził do oferty Space City XXL, czyli dywan powraca w wersji szkolnej, podstawowej, domowej, zabawnej. Jest droga, można się bawić samochodzikiem w czasie oczekiwania na kolejny mecz w Call of Duty, Battlefieldzie, Lidze Legend czy w co wy tam gracie. Dodatkowo niezmiennie dobra jakość. 3 mm grubość, wodoodporna, podkładka, więc jak coś wylejecie, to przecieracie ściereczką i jakby nic się nie stało. No muszę ją podtrzymać na tym biurku przez tydzień chociaż. Podkładka w sprzedaży od 29 lutego. Tak, w tym roku jest 29 luty. Nie, ta podkładka będzie gwoździem programu, bo o czym to ja miałbym mówić przez cały odcinek? Tylko te oto słuchaweczki Krux Clapz Wireless. Pierwsze słuchawki bezprzewodowe od marki Krux. I nie byłoby w tym nic nadzwyczajnego, jednak sprawdziłem je doskonale w grach, muzyce i podczas montażu, a także podczas rozmowy na Discordzie, a także rozmowy podczas grania w Eurotraczka i mam parę przemyśleń o nich wam do przekazania. Ale najpierw po kolei. Same słuchaweczki są bardzo lekką konstrukcją, bowiem ważą jedynie 175 gram i naprawdę odczuwa się to od pierwszej chwili założenia. Nie czuć zupełnie jej wagi, są naprawdę lekkie, a dodatkowo posiadają możliwość komunikacji bezprzewodowej poprzez adapter 2,4 GHz, który wpinamy do swojego komputerka, ale gdy kończy się bateria, która starcza tu na 24 godziny zabawy, no i mi jeszcze się nie skończyło nawet. Ale gdy skończy wam się bateria i nie chcecie przerywać rozgrywki, to wpinacie sobie kabelek dołączony do zestawu i kontynuujecie grę. Czyli mogą działać przewodowo i bezprzewodowo. Dodatkowo wychodzicie sobie na miasto albo wchodzicie na telefon, nie musicie zmieniać słuchawek, bowiem mają funkcję Bluetooth i sobie przez nią przesyłacie muzykę, grę czy cokolwiek tam preferujecie.
Blutucz, blutucz.
Ale dobrze. Poza ogólnikami jest to naprawdę przyjemna konstrukcja. Jest tutaj materiał bardzo przyjemny i tak samo materiałowe są pady. Dźwięk izolują, tak bym powiedział, w stopniu średnim, bowiem słyszę wentylatory ze swojego peceta. Czy to ma zaletę czy wadę, to zależy od was, czy chcecie słyszeć, jak mama krzyczy, że jest rosół gotowy, bo jak nie chcecie, no to Jeśli chcecie słyszeć, bo tak w sumie byłoby lepiej, no to jest to kolejna zaleta. Mamy regulację uchwytów, w sumie nauszników, a nie uchwytów, już za dużo tych obudów, nauszników góra-dół i naprawdę jest to spora regulacja, bowiem jak tak mi nawet nie zakrywają uszu, tak w pełnej regulacji, no naprawdę musiałbym mieć głowę, nie wiem jak dużą. Nie ma regulacji na boki, nigdy osobiście nie odczuwałem takiej potrzeby, jednak jeśli komuś to przeszkadza, no to informuję, że nie ma. Delikatnie same w sobie się przesuwają, ale nie ma tak jak w Logitechach, że można je odwrócić prawie na drugą stronę. Dodatkowo pady w środku mają informację RL, która to jest strona, nic nadzwyczajnego. Mamy taki kabeleczek, bardzo fajny design oraz, co ciekawe, słuchawki posiadają również mikrofon. Bowiem wszelkie akcesoria znalazły się w pudełeczku umieszczone w takim oto trójkąciku. I to właśnie w nim znajdziemy kabelek, adapter oraz mikrofon. Mikrofon z nałożoną już gąbeczką, a to jak brzmi możecie właśnie usłyszeć.
Młody opryszek, emerytowany rabuś i przerażający psychol wplątują się w gangsterskie porachunki świata zbrodni, rządu USA i przemysłu rozrywkowego. Muszą wykonać serię niebezpiecznych napadów, aby przetrwać w bezlitosnym świecie, w którym zdrada czyha na każdym kroku.
Mamy złącze do mikrofonu, mamy USB typu C oraz trzy przyciski. Przycisk do wyciszania mikrofonu, pogłaśnianie i przyciszanie i pogłaśnianie oraz przycisk do wyłączania. Co więcej mogę Wam o nich powiedzieć? Czas ładowania to 2,5 godziny, a odległość, z jakiej działają, to maksymalnie 10 metrów. Ważna jeszcze jest druga sprawa, że słuchawki działają nam z PC-tami, laptopami, smartfonami oraz z konsolami, szczególnie z tymi od PlayStation czy Switcha. Nie ma tutaj informacji o Xboxie, więc to jeśli oglądasz i wiesz, czy z Xboxem też działają, to napisz komentarz, go przypnę, a jeśli nie wiesz, to spróbuję się dowiedzieć i sam to spróbuję dopisać w komentarzu i dopiąć lub napiszę to na filmie. Porozmawiajmy może teraz o samym dźwięku, bo to, że są to słuchawki plug and play, czyli podłączamy i korzystamy, to już jest dosyć norma w dzisiejszych czasach i w sumie chyba nikomu nie chciałoby się specjalnie instalować sterowników, żeby w ogóle działały. Wiadomo, Trzeba sobie omówić kwestię dźwięku. I jako że są to słuchawki za 200 zł, nie miałem aż takich oczekiwań, jakie doznałem tutaj dźwiękowe poruszenie, bowiem miałem słuchawki za 200-300 zł, które były przewodowe i gorzej grały od tych. I to mówię całkowicie poważnie, nie jestem jakimś całkowitym audiofilem, jednak jeśli miałbym oglądać film, to wolałbym je niż swoje bezprzewodowe Krux Cloud 2. One są zdecydowanie cięższe, ale wiadomo, lepsza jakość wykonania i je używam do gier czy muzyki. Słucham muzyki głównie na głośnikach, więc tam czasami ujdzie na nich bezprzewodowo. Jednak jeśli porównałem sobie to, jak grają w grach, przykładowo do tamtych, bo taki miałem punkt odniesienia na bieżąco, to tamte są słuchawki za 600 zł, czy tam 500 z kawałkiem. Jeśli chcielibyście oglądać film lub grać na przykład w jakieś kampanie takie, wiecie, Call of Duty, Battlefieldy, Red Dead Redemption, Cyberpunki, to te będą zdecydowanie fajniejsze, bowiem grają, na przykład jeśli wszelkie takie są wybuchy, wystrzały z broni, one są wyraźniejsze. Jednak jeśli gracie na multiplayerze, to może być nieco gorzej, bowiem te właśnie mocno słyszalne wybuchy i tak dalej trochę zagłuszają nam te kroki. Ja grałem kilka godzin w Battlefielda 2042 i pierwsze pół godziny to były takie, że musiałem lekko się wsłuchiwać, gdzie są te kroki, jakieś wszelkie wystrzały były lepiej słyszalne, fajniejsze były to doznania, takie podziwiające grę. Jednak po pewnym czasie już się na tyle przyzwyczaiłem, że szło jakby grać bez tego wsłuchiwania się. Jednak myślę, że jak ktoś jakiś jest tam, no nie wiem, jeśli profesjonalnie gracie w Valoranta albo w CS-a, to tam nie ma aż takich wybuchów, nie dzieje się aż tyle na mapie, jak na przykład w Call of Duty może nie, ale w Battlefieldzie, gdzie ciągle jakieś są bomby z samolotu, jakieś masa granatów, gdzie tam jest walka na przykład 64 graczy jednocześnie, czy 128, czy więcej, no to jest to spokojniejszy mecz, jakiś tam 5 na 5, to nie będzie to takiej różnicy, myślę. Natomiast co do muzyki, słuchało się ich bardzo dobrze. Przyznam szczerze, że nie spodziewałem się takiej jakości dźwięku w tej cenie. Powiem wam jedynie jeszcze, że miałem styczność z pierwszymi słuchawkami Kruxa, jakie w ogóle były. I przeskok jest gigantyczny, jaki robi ta firma. Pierwsze słuchawki miały, pamiętam, podświetlenie wtedy były to słuchawki przewodowe. I żeby podświetlenie w nich działało, trzeba było wpiąć drugiego USB-ka do komputera, czyli zajmowaliśmy dwa sloty. I pamiętam wtedy, że bardzo się czułem taki zawiedziony, mając laptopa, który ma bodajże 3 wejścia w ogóle USB, że dwa aż muszą zająć mi słuchawki lub muszę się pożegnać z podświetleniem.
I przeskok, jaki zrobiła firma, jest naprawdę zadowalający. Jeszcze mogę się odnieść na przykład do słuchawek, które miałem w budżecie 200 zł, California Access. Nie dość, że były przewodowe, tam hałasował mocno kabel, tak tutaj takich problemów nie ma. Jeśli mamy je na głowie, prezentują się następująco. Delikatnie słychać jedynie, jakby się nie rusza tu, delikatnie może jak dotykamy jakiś tam plasticzek. A pamiętam, jak miałem California Access, jak przy każdym obrocie głowy ten kabel mi tutaj drapał, bardzo mnie to irytowało. Więc od tamtej pory, gdy kupiłem swoje pierwsze bezprzewodowe słuchawki, jakby nie potrafię przejść z powrotem na przewód. Zawsze nawet akceptuję ten nieco gorszy dźwięk. Tak tutaj nawet miałem lekką rozkminę, czy sobie nie przejść na tych na daily, więcej się z nimi pobawić i stwierdzić wtedy dopiero, czy wybiorę te, czy HyperXy, bowiem HyperXy są ciężkie, lepiej mi leżą tutaj na głowie, ale są ciężkie. Naprawdę czuć, że się ma tutaj 175 gram, powtarzam, 175 gram słuchawki, no to 100 gram więcej niż jakaś taka średnio myszka, a załóżmy, że myszka to jest 100, no to robi moim zdaniem wrażenie. Dajcie znać, co wy sądzicie o nowych słuchaweczkach Kruxa. Ja jeszcze jedynie przypomnę, że był taki moment Kruxa z przewodowymi słuchawkami, Krux Knox, były bardzo polecane, były w budżecie 130 zł, nie wiem, czy jeszcze są dostępne. I te uważam, że są bardzo fajnym ulepszeniem tamtej konstrukcji w sposób bezprzewodowy.